Witamy Was serdecznie. Hello! Z tej strony SuperMafia Ursus.
Hello!
No i Bodzio z Super Mafii Ursus.
No, ja tutaj znowu.
Słuchaj, a po co mi kazałeś tutaj przynieść to tutaj?
A.
A to już jest, przecież tutaj już jest mało co.
Będę sobie ręce mył.
Aha, myjesz sobie ręce.
Nie, chciałem powiedzieć, bo to Michał kupił. Nie wiem gdzie dokładnie, ale gdzieś w jakimś sklepie z częściami, nie? Takie coś. Taką pastę. Ja szukałem. To sama wiesz, ile było kupowane różnych, nie?
Mhm.
I to jest takie coś. Tu już mało zostało, bo to i Michał, Mariusz ręce myje.
Ale nie używasz dużo, nie?
Tyle. O.
Troszeczkę.
Tyle. No może ciut więcej, nie? Żeby to do umywalki nie leciało niepotrzebnie, bo się... I jest to bardzo dobre.
Muszę to jeszcze zanieść.
Nie?
Tak?
I ci kazałem to przynieść, bo tu mam dylemat.
Mhm.
No to jest takie zamarznięte tu. Odrzut z eksportu. I żeby to ruszyć. Może to do 900 się przyda albo co. Nie idzie tego ruszyć. I teraz w ramach tego, tej pasty, to się Teger nazywa, czyli tam po angielsku, mniejsza z tym, nie?
Mhm. Jak to poczekaj.
To jest to samo co ta pasta, nie?
Teger.
I jeszcze tu jest takie coś. To już było pokazywane, Michał tu tłumaczył.
Tak.
Ale to jest chemia techniczna, to pewnie do mycia albo do czegoś, nie?
Mhm. To odstaw.
No i teraz to tu opryskam i zostawię to na jutro, nie?
To masz. Aha. Chcesz, żeby to wżarło?
Ale najpierw te klucze, tu niczym nie idzie, nie? A tu nie jest, zobaczcie, tu nie jest nawet...
Nie idzie.
Nie wiem, co to jest za gatunek tutaj stali, że to tak zardzewiało. Nie jest...
I nie szło tymi kluczami?
Nie, nawet nie jest gwint, jest ocynkowany, nie? A w środku musiał zardzewieć chyba.
To nawet tym największym kluczem nie szło?
Nie będę tam się wyginał i szarpał znowu, bo
Aha. No i o, jak masz tutaj taki...
to jest masakra. I teraz to wezmę pionowo, wimadło wkręcę i napryskam, nie?
Jak masz taki środek?
No, kluczów to nie miara, to nic nie idzie.
No.
I miałem
To chyba jest...
ciągnik w zaczepie, to wywalone nie ruszysz, nie?
To jest to chyba tutaj z Waryński, nie? To jest, ja myślę, bo Michał...
Chyba. No to Michał mówił, że chyba razem z Waryńskiego tam coś tam kupuje i sprawdzimy to teraz, nie?
Tak. Bo my mamy właśnie ten, co? Łopata to była? I szpadel, nie?
Z tego.
No.
No to ja tam nie wiem, tam chyba coś sadziliśmy czy coś, to Michał tym obsługiwał się, tym cyklopem tak zwanym z Tegera, nie?
Tak. No. Tak.
Mamy tu WD, no zobacz, wd40 i takie różne, nie?
No to dawaj to teraz tutaj, pryskaj. No.
Ale ten co kupił. Ten co kupił musi być, nie?
Mhm.
I sprawdzimy go, co on tu powie. Ale nie będziemy dziś tego ruszać,
I co teraz robisz? To musisz...
No teraz to pionowo tu wywalę, opryskam. Może powtórzę jeszcze raz, jak tutaj się trochę tam zagłębi, bo ten odcinek musi ruszyć, nie? Kiedyś był taki, tu w Starogardzie było, na Lubichowskiej, tu zamiast tego pasa, to było kremowy taki, nie? Zamiast tego pasa, nie wiem co to było, bo to było i zniknęło, nie wiadomo co, czy firma zbankrutowała, czy co.
Mhm.
I tu było czerwone takie i dłuższe to było i węższe, nie? To jak w kombajnie zdejmowaliśmy koła na odrzutniku, bo na młocarni szło, ale na odrzutniku nie szło. To jak tym dałem, Michał to miał kupione?
Znaczy nie tym, tylko tym drugim.
No tym mówię, z tą czerwoną krechą, w kremowym tym, takie wyższe to było. To na drugi dzień było przez tą całą tuleję od piasty odrzutnika przeszły po osi, po wale odrzutnika na drugą stronę i ciachnie.
Mhm. Ja ci tak patrzałam, z bliska cię wzięłam, bo jeszcze masz tę skórę.
No zobaczymy co.
Od tego spawania, tego stołu.
No. Młodzi, młodzi kameleoni. Jest kulka.
A to jest tak jak ta farba w sprayu.
Jak jest kulka, to trzeba bujać, nie?
No.
Nie będę czytał instrukcji, tylko będę trochę sobie bujał.
Bujaj sobie.
Od za dużo to się nic dobrego nie stanie, a za mało to może być, jak wcale to szkodzi. Po to jest ta kulka, żeby to mieszać.
Bujasz w obłokach teraz.
Tak. Bujaj lasa, nie nas. <laughs>
Zobaczymy. To chcesz tutaj, w tym miejscu tylko.
No, to prawie nowe wygląda, a nie widać, żeby tu ktoś piaskował albo co, żeby to było piachudrem zawalone. Nie wiem, co to jest. Zobaczymy, nie? A się przyda, jak to ruszy.
No właśnie, przecież to jest...
I to w ogień wywalę, ale nie chcę tego rozhartować i znowu hartować, nie? Nie mam
No zobaczcie, no to jest dobrze wygląda.
No, nie mam kotliny kowalskiej, żebym to...
No tutaj tak samo na dole, no to ani nie jest takie, ani skrzywione, ani nic.
No nie wybite, nie? No. O, i teraz to sobie sieknę w koło.
Tylko nie do mnie w kamerkę.
Nie?
<laughs> No nie, ja bym nie chciała.
Fotoradar cię tutaj zrobię. Na razie sam się chowa na razie to.
Teraz się...
To mogę nawet już powtórzyć, o.
No.
Normalnie, o, wjeżdża.
Leci tam na dół, tak?
No.
Ja to chyba mam odsunięte, bo nie chcę, żeby ten...
Ale więcej już nie będę dawał, bo już teraz nie leci, stanęło.
Żeby w kamerkę mi tutaj czasem...
I niech to sobie tam się odmraża, jak to ja mówię zawsze.
Mhm.
Daj odmrażacz, nie?
No.
No.
No i to mówię, pasta bardzo dobra. Znaleźliśmy sami, no ty znalazłaś. W takiej białej i zielone te tła jakieś, nie? Też dobra jest. I biała w środku, nie żaden żwir.
Mhm. Taka w drogerii.
A te typowo BHP to mnie nie pasuje.
No.
To nie wiem.
Takie żwirowate, to tam one wcale nic nie biorą, nie?
No, mi jak to mydło w płynie weszło, to żeś dolewało się mieszało wtedy, nie?
Mhm.
Bo tak to się kruszy, a tego troszkę, nie?
Tej pasty tylko troszkę i wystarczy.
No.
Michał tak samo bierze.
A zaraz zobaczymy, mówię, zaraz, no się dogra, nie? Dziś nie będziemy dogrywać. No nie idzie ruszyć, choćbyś się wściekł, nie? No te, miałem cęgi, no nie będę, nie bajeruję tu nikomu, nie?
No.
Ale test, to jest zakupione, to nie jest dostane, nie? Michał to kupuje takie rzeczy, chemikalia.
Tak. I teraz chcemy właśnie przeprowadzić taki test.
No, bo jest na czym, nie?
Bo jest na czym właśnie.
To było w zaczepie i różnie, i łomem, i cudem, i nic. I tymi, najpierw miałem tymi, co tu leżały, a potem sobie w zaczep poszedłem, nie? Do ciapka, bo on ma ten stary typ zaczepu z przodu i to nie jest blaszane, to się nie wygnie, nie? Ten jeszcze stary, nie ten taki prostokątny, tylko zaokrąglony. No i zobaczymy, co to tu zrobi. Na razie nie wsiąka, ale pierw trochę poszło na dół, nie? No dobra, niech to sobie tu jest. Pierw poszło, było widać, nie? To gdzieś może dotąd poszło. Niżej nie, na pewno. Ale obadamy, nie?
Mhm.
Jak będzie, mówię, nie będę tu walił, bo jak się wali, niektóre... To kiedyś to była taka moda na...
Słuchaj, bo tutaj tam jest gwint, nie?
Nie, ale na łączniki te starego typu, nie? Się uderzyło parę razy, ale gdzieś w ten nowe to cięgło, ten łącznik ugórny, nie? Centralny, jak to się mówi. My to cięgło mówimy jeszcze, tata mój to mówił cięgło i w kółku to u góry, nie? Na dół te łapy,
No, tak nie wal mi, bo w komórkę mi wal.
i to chciałem obudzić to nowego typu, to trzasło. I dlatego nie walę, nie?
No.
W ostateczności będę grzał i będę hartował, nie?
No, lepiej nie walić.
Od nowa. Ale nie można przehartować, bo może się urwać, nie? Potem. Zabimba i ping! A jak będzie za mało, to gwint się przeciągnie, nie? Jak nie będzie zahartowany.
Mhm.
To na razie tyle, nie? Tu mam ten już zrobiony, o.
Z tego, nie? A myślisz, ile to byś czekał? Do jutra.
Do jutra. Tak jak z kombajnem, no nie szło, nie? Ściągacz aż trzas taki byczy.
To jutro rano będziemy nagrywać.
Pamiętasz to? W 19 roku.
Mhm.
No.
Jak myślisz, jutro rano będziemy to nagrywać?
No. Skoro świt, nie? Po śniadaniu. No.
Końcówkę tego filmu wtedy się dogra, nie?
No.
Do tego i...
To na razie do jutra jeszcze tu możesz to wykończone już.
Nie, na razie do jutra to tak, wiesz. Ale tutaj to wykończone teraz chcę właśnie pokazać. Tak, tak. Ja to widziałam, ale Widzów tak trzymałam trochę, wiesz.
A, w niepewności.
Jak wchodziłam, to ale już nie chciałam nic mówić. Kurde, co tu jest.
Góra nie jest malowana.
Zobaczcie, pomalował. Teraz oto ten stół pomalował niedawno. No. Jest.
I nie jest na mokro malowane, jak ktoś gdzieś tam pisał.
I ma. A tej blaty mówiłeś, że...
Mówiłaś, że
Tego blatu mówiłeś.
to nie, to jest olejem, nie? I to zawsze...
Tak, ale mówiłeś, no, że nie będziesz malował?
Nie, bo się farba zedrze i będzie mnie świnić, nie?
Tak.
Na zewnętrznych korpusach to nie przeszkadza, nie?
Na poprzednim...
Tu są poprzeczki, to było, nie? To jest jeszcze ślady są.
Tak. Na poprzednim filmiku chciałam powiedzieć, że mówiłeś, że nie będziesz malował, bo i tak kładziesz, wiadomo, wszystko na stół.
I jest wilgoć, nie? Mówię, że tam ktoś, gdzie ten zaczep maluje.
No.
No to tam był trochę, żeby zamaskować, ale nie było powiedziane, jak jest wilgoć. Palnik przynoszę, nagrzewam, jest ciepło i maluję. Tak samo było tam. O. Jakbyście chcieli coś małego pomalować i się boicie, że wam zejdzie, nie? Farba.
No.
Palnik, jak jest małe, można opalarką, nie? Nie kopciuchem żadnym, bo się odymi i to farba nie trzyma. Ale gazem. To gazem traktowałem tak samo jak w przyczepie tam, nie?
Widzicie, jak Bodzio traktuje?
Ten zaczep.
No, traktował.
No. I tu jest tak samo zrobione, nie?
O, kije rękojeść.
To tam nie będzie na dworze urządzone.
Rękojeście. O, ciężki jest, ciężki.
Nie, bo to po co tam łapać? Ciężki?
No. Ciężki.
Ale tu złoż, po co tam za te kanty, jak tu można...
No fajnie i...
Tu się nie trącę, bo nie idę tak blisko nigdy, nie? Chciałem wyciągane rączki, ale mówię, mam takie pręty ładne, to zrobiłem z tych prętów. A to jest mocne, tego się nie wygnie, nie?
No.
A nie chodzi o to, że to by się wygięło od tego pół stołu, od tego pustego stołu, nie? Ale jest ładne, nie trzeba malować. Zobaczymy, czy to rdza złapie. Ale to jest jakiś specyficzny metal.
Chociaż i, słuchaj, chociaż i rdza złapie, no to przecież to nie jest tutaj w domu albo...
Nierdzewny nie jest, nie? No. Nie. Tu się olejem przejedzie. Tu mówię specjalnie. Jak będzie coś robione, będzie wyczyszczone. Jak będzie koniec, będzie znowu zaoliwione, nie?
Mhm.
Najlepiej. Ale będę już miał pewne, bo tamten się kończy. Co tam Mariusz maluje w domu, ten siwy, nie? Co ściany maluje.
No ten starodawny.
No, teraz z XIX wieku, nie? Już nie kompletnie. On był rozsuwany jeszcze na dodatek. Ten stół kiedyś.
Zobaczcie.
To jest jeszcze na tej gospodarce po rodziców, po poprzednikach.
Tak. I to jest dębowy stół.
Tak.
Tu już tak się osuwało, wiem, że kiedyś, ale aha, teraz się nie rozsuwa. To się wyciągało, to Bodzio tutaj
Nie, bo to tam się rozłaziło Mariuszowi i to tam podkręcałem, nie?
Tak, tu on miał jeszcze szufladę i taką falbankę ma.
No i te łapy się otwierało, żeby to rozciągnięcie trzymało.
No, tu ma Bodzio następny stół.
Bo to tam jest cienizna, nie? To tam położyć można, nie?
Tak, ale zobacz. No ale leży.
I teraz mówię tam
Tam miał stół z palet.
no ten będzie jeszcze użyty, jak będzie most już złożony, żeby i koła przykręcić i
<laughs> Tam stoi następny stół.
tam stoi.
I tam z daleka też stoi.
I chyba jeszcze gdzieś z tyłu stoi.
Najwyżej stołów.
Ale to są pokraki takie, nie?
No, ale tu ten to już będziesz mógł położyć i nie będziesz się bał, że na przykład z tych starych drewnianych ci spadnie silnik.
Nie, no tam sam nie mogłem przerzucić tego bloku albo silnika już złożonego, bo wiesz, bo nogi, nie?
Chodź tu, bo ja pod... Mhm.
Strach było, że mnie spadnie wszystko. A tu sobie na blasze się ślizga, tam jeszcze się, wiesz, wrzynało, nie?
No. Tak.
Krawędzie ostre. No i tak, no i Andrzej mnie tam dał te, to już pokazywałaś te, no to z tego zrobiłem z połowy ten stół, z drugiej połowy, to już było chyba mówione, zrobię wąski wózek jeszcze jeden, a tam już jeden wózek jest, tylko dechy albo płyta OSB będzie i z tego drugiego szerokiego też będzie wózek zrobiony.
No, bo w drewko wchodzi, się wbija, nie? No.
Bo tu na stół warsztatowy nie ma miejsca, nie?
Mhm.
Zawsze co innego wtedy przestawić, a tak to... A do detali kładzenia to będę miał dość już wtedy, nie? Tak mnie po głowie chodziło jechać na złom, bo te no, drogi, no kiedyś też był w 2004 drogi złom, jak robiłem przyczepy te małe i rozrzutniki 60, nie?
Mhm.
Tą czerwoną. No to jedną przyczepę pociąłem,
Co teraz na społeczności była no, było zdjęcie.
a ta 60, no. A do Kaskara jeszcze muszę powiedzieć.
Ale poczekaj, było zdjęcie właśnie i niektórzy się pytali, to był co?
No.
Twój stary 60.
To jeszcze tata kupił, ale no co ja nim jeździłem od nowego, nie?
No. Tak.
No
Najpierw był ciapek, wtedy była 60 i pierwsze traktory na tej gospodarstwie.
potem była. Tak. Po 8 latach była 60, 8,2 od nowego, nie? I jeżeli chodzi o kolegę, no taty mojego i jego syna mojego kolegę, to drugą 60 do Kaskara, którą prowadziliśmy, to ona jest w Połbinku. Ona jeszcze jest w oryginale, bodajże błotnik ma czerwony z przodu, nie?
Ale Kaskar zawsze pisze jej pod komentarze, nie? Pod filmikami, Bodzio jak jechał, to kurde, to było go słychać.
Ale ta szła, tam nie było na żwirowni, żeby nie wyszła. Właściciel żwirowni miał 85 zmodernizowane na 902, to na T50 albo D47 na 20 kołach, nie? To mu trochę włożył, on nie mógł się wygramolić, a mnie na tą małą, na balonówkach, szczubem, belka, nie? I heja dęba. No mówi, zapiął, co ty nie umiesz jeździć?
I dęba. Kaskar wie, jakie tam są góry, tak więc, że...
No, wie, bo tu mieszkał, nie?
No.
I było słychać, kto jedzie.
I zawsze mówi, że
Ty słyszałaś, a on nawet młody był wtedy. No to
młody, no.
Młody chłopak.
Nie powiem mały, ale młodziutki był, no chłopak do szkoły, nie?
No, no.
I że on słyszał zawsze, co to jedzie, nie?
Teraz piszę właśnie w komentarzach, nie? Że słyszał, że pan Bodzio jedzie.
No.
No.
Teraz gdzie indziej mieszka, nawet nie wiem gdzie, ale to u Michała był, jak ja byłem kontuzjowany chyba na żniwach, nie?
To więc pozdrawiamy Kaskara, nie?
Pozdrawiamy Kaskara i wszystkich widzów, nie? No tu jeszcze zostały śrubki od tych, bo to miało nogi regulowane, nie? A te śrubki sobie już opryskałem 2 dni temu, teraz to będę rozkręcał, gwint poprawiał się, przydadzą nieraz, nie? A tu są też regulowane, to już było wspomniane, bo tu jest nierówna posadzka, żeby się nie tupało, nie?
Mhm. To już było wspomniane. Mhm.
To jest... I mocne śruby są dane, i ocynk, i kółka pod spodem, te krążki, także no to by było na tyle.
To do jutra.
No bo dogramy, mówię, to będzie dołożone z tego, czy to poszło, czy nie, nie?
Tak. Tak. Czy to pójdzie, czy nie pójdzie?
Ale mówię, trzeba mieć nadzieję, że pójdzie. No nie chcę tego grzać, nie? Zobaczę. To na razie, do jutra.
No po co miałam przyjść tutaj z kamerką?
Bo wypadek był.
Jaki wypadek?
No, tu się zaparłem tym i tam wylądowałem.
A to puściło.
Samo, kurde.
To nawet godziny nie było. A tak miało być rano.
No, o. No, miało być jutro.
No, no rano, no to jutro.
Jeszcze coś tam haczy, ale...
Ale jaja. Zobaczcie.
Wszystko przeleciało tu, nie?
Odkręca.
Jak przechyliłem. Nie wiem, czy tam jeszcze coś w środku będzie. To jest dopiero. Mogę z czystym sumieniem polecić to.
Tak.
Tym bardziej jak do jutra, no to
No mówiłeś, nie? Ja...
może by to zeżarło wszystko, to nic by nie zostało. O, idzie, same czarne tu.
Zobaczcie, sobie kręci.
O, i latuje.
Ręcami.
Syf. O. Tu te czarne poleciało.
O. Daj, pokaż rękę, bo czasem ktoś nie widział na tym. No, wytrzyj się.
Sam asfalt. O.
To chyba wytrzesz teraz, co? Czy jak to się... Czy tego nie trzeba wycierać?
Wycieram to. Jest syf.
I wtedy co? Olejem, tak?
Olej i będę skręcał to.
Ale no to działa, to super.
Bardzo ładnie.
To polecasz.
Polecam z czystego serca. No, mówiłem o tamtym przed chwilą. No, mówisz godzina czy ile. Że był super, ale to jest chyba jeszcze bardziej super. Bo tu jeszcze mamy gwint.
No to ten syf, to czarne, to tu było, to tu było jakieś dziadostwo i dlatego, że to wyleciało czarne.
Mhm. Ty weź tą rurę tam wsadź trochę, z tą szmatą.
Nie, ja mam dość długi paluch, to ja dotąd.
Aha, to jest dotąd.
No.
A, no tak.
Teraz damy oliwy
Oliwę i heja banana.
i nówka.
I heja banana. No
Odrdzewiacz Teger z kulką.
to się Michał ucieszy.
<laughs> Nie pokażę filmu. Niech dopiero zobaczy na filmie. Ja nic nie będę gadał.
No.
Szok normalnie, nie do wiary.
Zobacz, jak teraz idzie. <laughs> Super. Tak więc polecamy.
No o, nie szło do góry, tak zacinało się.
No.
Tam coś było, nie? Wyleciało z tym płynem razem wyleciało na dół. Teraz będę to musiał przechylić.
Ja to muszę tutaj przynieść, nie? O. Bodzio. Bodzio poleca.
Bez ściemniania, kurde. Zaraz sobie wkręcę do góry to. A może tam coś jeszcze jest, jakiś brud? Nie, to chyba do przekładni wyleciało. Nie, tam tu jest coś.
Weź szmatę tam.
A to się nasmaruje tu smarem, nie? To potem przed wkręceniem jeszcze olejem raz i nówka. No to nara normalnie.
No.
Cuda. Widzicie ludzie? Cuda w tej budzie normalnie. Klik, klik, klik.
Pa, pa. Do następnego vloga z nami.
Cześć.